We ain't new to this. We true to this. This is Evil Empire.
Jestem jebanym narkomanem. Jutro lecę na Jamajkę, by zarobić papier. Dziwka się pruje, no to walę sztangę i z paznokci zmyję tej dziwce jej lakier. Mam wyjebane. Jestem jebanym narkomanem. Najebałem się i odjechałem autem. Twoja stara zajebała salto na kutasie. Ładuję Uzi, potem serię walę. Ten Uzi ma przyczepiony laser, więc jak strzelę, to na pewno trafię. Na pewno trafię! Jestem jebanym narkomanem! Jestem jebanym narkomanem! Mam mocną aurę! Jestem jebanym narkomanem! Narkomanem! Jestem narkomanem, odpalam jointa ziomkiem i dobrze się bawię. Jestem jebanym narkomanem! Jestem narkomanem!
Mój ziomo narkoman wali kryskę ujebany manos. Chodził naćpany na lekach, dopóki w bramie nie ojebali go. Oczy wielkie jak bramy do zamku. Jebany idiota się naćpał, weź nie podbijaj, kiedy stoimy w gangu. Do dealera mówisz: proszę pana, znowu nie masz hajsu, bo to mój ziomo narkoman wali kryskę ujebany manos. Chodził naćpany na lekach, dopóki w bramie nie ojebali go. Ach, kurwa.